Jak to mówią, wojownik Kamil, ostatni z trójki muszkieterów, kończy pracę nad legendarną jednostką trzy zero V sześć. Powiedz, chłopie, jak czujesz się po tym zleceniu?
Średnio.
A co mówiłeś dokładnie tydzień temu, jak dowiedziałeś się, że mamy do uszczelnienia same pokrywy zaworów?
Żeby było fajnie.
Moi drodzy, słuchajcie, mamy w tej chwili na podnośniku jeszcze Audi A sześć z silnikiem A S N. trzylitrowa benzyna. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Trafił do nas ten pojazd, tak troszeczkę po cichutku przed pewną osobą, czyli przed małżonką. Ceny dlatego nie możemy podać.
Tutaj poza tym rozrządem e, ten serwis opiewa na tarcze klocki przód, zawieszenie silnika i skrzyni, serwis olejowy automatu, e, serwis olejowy oczywiście z wymianą filtrów w silniku i montaż zamka w drzwiach, ponieważ tutaj niefrasobliwy strzał. Auto ponad dwudziestoletnie, zamek, a raczej rygiel, a raczej zamek. Wszystko zdechło.
Nie jestem w szoku, że klient chce reanimować tak uszkodzony samochód. Klient bardzo chorował na ten samochód przez młodzieńcze lata. I słuchajcie, nie każdy może sobie w życiu pozwolić na swoje marzenia od tak po dwóch latach, trzech latach yy, produkcji na, na przykład takiego modelu pojazdu. Tu akurat musiało troszeczkę to potrwać, to jest model z dwa tysiące trzeciego roku. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty lat. Tak, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli klient czekał ile? Jakieś siedemnaście...
dwadzieścia dwa lata.
dwadzieścia dwa lata, przepraszam, no dwadzieścia dwa lata. dwadzieścia dwa lata musiał czekać w naszym kraju na to, żeby mógł sobie pojeździć wymarzonym swoim pojazdem. I słuchajcie, ja uważam, że tu się należą duże brawa dla klienta, bo jest jedna rzecz. Wy myślicie, że klient jeździ już takim trupem i go po prostu zdewastował. Nie.
To, bo co wam zostało z tej lisy, która była do momentu tego?
Tu musimy zrobić cały ten e, uszczelnienie tak naprawdę, zrobić ten króciec, wymienić ten króciec, założyć drzwi tylne. Co tu jeszcze masz do zrobienia?
Co?
Co jeszcze masz do zrobienia?
Drzwi tylnie założyć, założyć ten zamek.
No jutro będę miał rygiel, bo jutro...
Rygiel potrzebuję.
No bo rygiel będzie jutro, bo oni go demontują z tamtego samochodu i mi mówił, że ten...
Uszczelka, poduszka jeszcze pod skrzynią, linkę założyć.
No poduszki niby cztery miałem, tak?
I te termosy, ten króciec cholerny, na koniec chyba sobie go zostawię już.
Mhm.
To znaczy niby cztery poduszki miały być zrobione.
Mhm.
Już są trzy wymienione.
Aha, już są trzy wymienione. I co, rozpadły się w rękach?
Tak. To jedna została mi w, w górze.
Nie, ja czułem, ja czułem ten, ja te poduszki to ja czułem, to ja wiedziałem, że to...
Gdzie je masz?
Tu z przodu w belce w ogóle nie było.
No.
Tej przedniej.
Bo to kurwa ja... Inaczej. Jak ja to kupiłem, to ja myślałem, że to jest tak rozpierdolony wielowahacz, że aż mi kurwa cały pływa. Więc pojechałem, zrobiłem cały wielowahacz, oni mówią, że poduszki te pod skrzynią biegów można by było robić, nie?
To jest ta, ta z tej strony, z lewej.
No, wyrwana, no nie ma.
Z prawej. No ta już końcówka była.
No i to jedna i druga. No a przez to bujanie kurwa silnikiem wyszło, wyszedł króciec i inne, bo się bujał silnik i,
No.
Mhm.
i się różne inne rzeczy, rzeczy wydziały.
On zakupił właśnie takiego trupa i chce go ożywić i przywrócić do stanu użytkowania. Także jeżeli chodzi o to Audi, ja jestem pełen podziwu i szacunku dla tego właściciela, który stwierdził i podjął rękawicę, że on będzie reanimował to auto, a nie będzie po prostu go wysyłał gdzieś tam na złom. E, auto jest w bardzo słabym, znaczy już teraz już jest w zdecydowanie lepszym stanie, a dokładnie to się dowiemy, jak odpalimy ten silnik, bo jeszcze go nie odpalaliśmy. Zdecydowanie w lepszym stanie, jak wiecie, bez, bezzębny rozrząd, jak wiecie, pe, y, mocne wycieki płynu chłodniczego, tak, z tyłu, z uszczelniacza, z którego nie można było dostać.
Tak. Tak jest.
A ja zrobiłem dzisiaj chłopakom takiego psikusa, bo <laughs> Mateusz, czyli Wąski, chodzi, szuka po hurtowniach, po sklepie, nawet w naszym sklepie, słuchajcie, nie ma takiej uszczelki. Nie wiem, gdzie ona tu jest. Mamy ten króciec, który ci dałem, bo tylko uszczelkę zmienił. Jeszcze króciec.
Z uszczelki okręcie był ten pod kątem z
Pod innym kątem, tak? No dobrze. Słuchajcie, z takiego króćca leciał, lał się płyn. I słuchajcie, samego króćca nie dostaniecie, dostaniecie tylko z przewodami. To był przewód, który szedł od króćca silnika do ściany grodziowej. Mm, nigdzie niedostępny do tego auta.
I był w takim miejscu, że Kamil jak to zobaczył, to miał milion łez na, na oczach, bo umiejscowiony był idealnie pod silnikiem i praktycznie na początku myśleliśmy, że bez podniesienia silnika albo opuszczenia nie było do niego dojścia. Nie?
Tak.
Ale to zrobił.
Tak jest. No i słuchajcie, ja oczywiście uśmiechając się do chłopaków, odkąd widziałem tą usterkę, ja nic się nie odzywałem do samego końca, ja wiedziałem, że oni nie dostaną tej uszczelki, nie ma szans. Oczywiście mój króciec różni się, słuchajcie, tym, że kąt jest inny, bo ty miałeś chyba dziewięćdziesiąt stopni, prawda? Tak. Tak, ale teraz coś ci pokażę jeszcze, Kamilu, i zobaczysz, jak się zdziwisz. Popatrz, jaki to jest oryginał. Widzisz nazwę?
Widzę nazwę.
Jaka jest?
Febi.
<laughs> <laughs> Kiedyś to kupiłem i nie wiem, nie pasowało i położyłem na półkę. Fajnie jest mieć takie przydasie. No i oczywiście dzisiaj chłopak, kurde, mówi do mnie, ja pierdzielę, no wszystko, wydałbym już samochód, słuchajcie, wydałbym samochód, ale nie mogę, bo nie mam tej uszczelki. No to podchodzę i jeszcze tak przed wąskim sobie stukam, o. Ja mówię, no to skąd teraz to weźmiesz? I tak stukam, słuchajcie, o to biurko, on dalej nie, niezorientowany. <laughs> Dopiero mu pokazuję, ja mówię, mam w ręku. <laughs> Dobra, e, także usterka naprawiona wycieku płynu.
Tak jest.
Rozrząd bezzębny wymieniony, to macie na osobnym odcinku. E, pokazane, jak wymienić sobie w A S N rozrząd, krok po kroku. Uszczelniłeś już dekle, które i tak trzeba było do rozrządu demontować.
Tak.
E, nowe świece wjechały. Mm, co tutaj jeszcze, przypomnij, robione było?
Poduszki silnika, zawieszenie skrzyni biegów.
Tak jest. E, najważniejsze, układ hamulcowy, tarcze przód, tył, klocki przód, tył. No i słuchajcie, jeszcze jedna fajna, śmieszna rzecz, która tutaj została, o, prawie wykonana. Uważaj, bo właśnie wejdziesz w szybę, którą możesz notabene widzom pokazać, bo tutaj się oczywiście całą ramkę demontuje. Słuchajcie, tu musimy zdemontować w ten sposób ramkę, żeby e, tak naprawdę dostać się do zamka i wymienić zamek. Inaczej nie zrobicie. Bardzo podobny system jest w Tuaregu. I czy ja mogę zamknąć? Mamy, zamyka się i słuchajcie, otwiera się. A, jeszcze nie wyrobię. Aha, bo uszczelek nie ma, dobra. Słuchajcie, jeszcze nie ma uszczelek, więc będzie latać, ale już klient będzie mógł tędy wsiadać. Klienta najbardziej co wkurzało, to to, że wsiadał od drugiej strony, tup, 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 musiał się tam przesiadać, te ładne, piękne skóry niszczyć butami, żeby zasiąść za kierownicę. No bo niestety nie mógł tych drzwi ani od środka otworzyć, ani od e, zewnątrz. To
A klient, zaznaczmy, wysokorosły chłop i to komicznie wyglądało, jak pod sklepem za każdym razem wysiadał przez pasażera i wsiadał z powrotem.
tak jest. Tak jest, zgadza się. Ktoś tam wcześniej gdzieś dawał fajny tytuł, e, kom, tytuł, przepraszam, ty, komentarz. Słuchajcie, jak żeśmy grali Car Verticala, e, ktoś dał dosyć ciekawy komentarz, że o, jak, jaka kurde wtopa, że pokazujemy na Car Verticalu taką piankę. Słuchajcie, to nie chodzi o to, że pianka była z Car Verticala, którą tutaj widzicie. To widać, to wszystko jest na piance. O, mogę tak delikatnie wyjąć, żeby nie za dużo, żeby <laughs> klient jeszcze mógł pojeździć na tej szpachli, bo to jest szpachla. To nie chodzi o Car Verticala, bo ktoś powiedział, że w Car Verticalu już widać na pewno, że jest pianka zamontowana. Mój drogi, może i być widać. Jeżeli będzie jedno wielkie kabum, potężne, duże kabum, to skąd wiesz, czy jakiś handlarz nie użyje takiej pianki, kilo szpachli i nie zmontuje ci takiego błotnika, tak? To nie jest powiedziane, że na Car Verticalu nie wyjdzie taki kwiatek. No ale to już mniejsza z tym. Tu jeżeli chodzi o części blacharskie, klient powiedział, że już sobie zamawia nowe, a dokładnie nie nowe, tylko używane w tym samym kolorze, bo chce pomontować to.
Wiem, że coś ze skórą będzie kombinował, chyba będzie zmieniał skórę wnętrze. No oprócz tego, co, mechanicznie trzeba było go przygotować. Było sporo roboty, prawda? Jak dla mnie wielki podziw i szacun, że ktokolwiek chciał się wziąć jeszcze za to. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to auto kosztowało cztery i pół tysiąca złotych. Dla mnie było wartości, jak to przyjechało tutaj, nie wiem czy pięćset złotych, no tyle co złom, bo więcej to nie było warte. Gdziekolwiek, gdzie nie zajrzeliśmy, to były wszędobylskie wycieki, to były po prostu, kurde molek, uszkodzenia, jakie tylko są możliwe w aucie. Łącznie z tym, że od spodu zawieszenie tu było robione, tak, całe kompletne zawieszenie nie przez nas, a przez klienta. Klient już wcześniej sobie pojechał i zrobił to zawieszenie, ale fajnie, że trafił do nas i mogliśmy się zająć resztą tego pojazdu. Coś wąskich dodać chciałbyś jeszcze o tym pojeździe? Oprócz tego, że Kamil się tutaj włamywał do tego samochodu, słuchajcie, dlaczego nie ma tu fotela, bo to też dosyć ciekawe. Ja mu podsunąłem taki pomysł <laughs> i mówię, słuchaj, żeby zdemontować tutaj ten boczek, który się znajduje. Aha, tu jeszcze dwie czy trzy osoby przed nami próbowały ściągnąć ten boczek, którego tutaj nie ma. No i kurczę, połamali, no szkoda, szkoda, że połamali tutaj wszystkie te elementy plastikowe. A mówię do Kamila, ja mówię, Kamilu, otwierasz tylne drzwi, wyciągasz fotel stąd i po prostu zaczynasz rozbierać boczek. No nic to niestety nie dało. Kamil, jak żeś to wyjął, rozebrałeś tylne drzwi, gdzieś tam na odcinkach widzieliście, że drzwi nie ma. Dzień dobry, dzień dobry. Audi na podnośniku? Zgadza się. Moi drodzy, ci wszyscy wielbiciele Audi, co jesteście teraz, siedzicie przed monitorami, powiedzcie mi, dlaczego Audi, mówiąc, że to jest marka premium, już taka troszeczkę większa prestiż, ma cały czas problem i bolączkę z zamkami. Słuchajcie, tutaj oczywiście doszło do włamania tego samochodu. Włamywał się Kamil, a po to, żeby wykręcić uszkodzony zamek. Jak znacie historię ogólnie waga, to wiecie, że tutaj się blokują zamki, tak? No i żeby go otworzyć, trzeba było sobie tutaj wyjąć fotel, drzwi najlepiej tędy i go tam po prostu wyłamać, otworzyć drzwi i żeby zrobić jak najmniej szkód, więc dlatego wyciągaliśmy to wszystko. Ale powiedzcie mi, dlaczego W A G nie pomyślał i do tej pory nie skonstruował tych zamków tak, żeby działały. Słuchajcie, problemy są i z zamkami e, oryginały, tak? Także O M-y mają problemy i tak samo te chińskie zamienniki także mają problemy. Nie ma znaczenia, jak trafisz, tak masz. Kiedyś pamiętam do Golfa cztery, jak żeśmy wymienili zamek, słuchajcie, trzasnęliśmy trzeci raz już nowo z poskładanym zamkiem, tapicerka, wszystko poskładane i za trzecim razem znowu nam zablokowało zamek. Nie pamiętam, jakiej to było firmy, to już mniejsza z tym, jaka to była firma, ale Cały czas są problemy z tymi zamkami. Piszcie koniecznie w komentarzach, kto z Was miał już taki problem, że zatrzasnęły się drzwi i nie mógł otworzyć ani od środka, ani od zewnątrz. Pozdro, trzymajcie się. Następnie po zdjęciu tych drzwi mieli dostęp do tego rygla. No i wziął Kamil po prostu gumówkę między drzwiami szczeliną, przeciął ten rygiel. To nawet był pomysł klienta.
Tak.
I to nie był mądry pomysł.
No nie.
<laughs> Słuchajcie, jeżeli usłyszycie coś takiego, że przetnij rygiel, bo rygiel kosztuje parę groszy. Tak, klient widział jeden rygiel za pięć złotych. I co jest najciekawsze, ja sam osobiście zacząłem szukać klientowi tego rygla i mówię tak, to jest ewenement. O macie, proszę bardzo, przecięty rygiel. Widzicie? I to jest ewenement, ponieważ cena takiego rygla używanego była w jednym, w jednym, czekajcie, w jednym porta-, na jed-, nie, na jednej aukcji, tak, ale jak Allegro się otwiera, to są dwie aukcje koło siebie, czy tam trzy.
Na jednej aukcji.
Na jednej aukcji kosztował cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Super cena, prawda? Tylko że gdzieś na Litwie. Na drugiej u nas w Polsce kosztował sto dziewięćdziesiąt złotych. <laughs> No i klienta trochę to zamurowało, że jak za taką blaszkę tyle dać. No okazało się, że klient gdzieś pojechał sobie tutaj niedaleko na złom, no i dostał chyba taki rygiel, ale za jaką cenę nie wiemy. Pięć dych mówił. O, no to i tak nie jest pięć złotych, no nie? Nie, nie wolno nam cen mówić. <clears throat> Znaczy wolno, ale do pewnej kwoty. O.
Podzielić je zawsze na pięć.
Tak jest. <laughs> Także słuchajcie, e, takich rzeczy nie tniecie, bo to nie są części tak szybko dostępne. Następnie, proszę bardzo, co jeszcze możemy o tym aucie powiedzieć? Że klient sam był zdziwiony, że robił bardzo mocne łutututu, bo słuchajcie tak, klient robił tutaj łutututu ile tylko się da. E, jeszcze się sam śmiał, jak zobaczył ten rozrząd i mówi, kurczę, o ja go tak katowałem do odcinki cały czas. Tak, mamy tutaj oczywiście ten pasek bezzębny,
Znany z naszego shortsa ostatniego i mieliśmy też dużo zarzutów, że pewnie szlifowaliśmy go na poczekaniu, albo pewnie przycinaliśmy go, albo robiliśmy nie cuda niewidy, ale klient sam widział to na własne oczy, jak ściągaliśmy praktycznie pokrywę rozrządu. Chyba nigdy w życiu nie widzieliśmy motoru, który w takim stanie z rozrządem jeździł i dojechał jeszcze na własnych kołach i nawet nie dawał oznak, że tak.
że coś się dzieje. Więc pojazd dojechał o własnych siłach i
Przewaga dzięki technice.
tak jest, ale to stara, dobra motoryzacja. Dzisiejsze silniki by tego nie przetrwały. I tak wszyscy mówią, że A S N to taki wadliwy silnik. Ja myślę, że to całkiem pancerny silnik, słuchajcie. Hmm, czy ten silnik jest specjalnej troski? Nie. Jeżeli chodzi akurat o rozrząd i ogólnie silnikówkę, to jest jedna zasada w tym aucie. Musicie obejrzeć koniecznie odcinek, jeżeli macie do wymiany taki rozrząd. Tam zobaczycie, jak to zrobić poprawnie, żeby nie mieć później problemów wypadania zmiennych faz rozrządu i tak dalej, i tak dalej. To już tam zostawiam Wam oczywiście na odcinku. Tu co? Dekielek założony, czy jeszcze nie?
Jezu, jeszcze muszę to założyć, a nie chce mi to wejść za bardzo.
Trzeba mam Ci to założyć?
No właśnie przyszedłem po to.
Potrzymaj proszę. No słuchajcie, oficjalnie. O panie, już myślałem, że kamera poleciała. Oficjalnie, moi drodzy, jestem w stanie wziąć. Chyba że to nie jest do tego auta.
No dobra, to co? Ja ci tu nie przeszkadzam. Walcz dalej dzielnie, mój drogi wojowniku, który naprawdę tutaj ostro leci. A co ty, panie Wąski, powiesz na temat tego auta?
Że wpadają na pomysł kupić sobie właśnie takie marzenie sprzed piętnastu lat, które kiedyś nie było w zasięgu ręki, a teraz widzą, że kosztuje pięć tysięcy, więc ta jednostka jest takim przykładem. Pamiętajcie, że te auta dlatego są tanie, bo serwisy ich takie bieżące, jak wymiany rozrządu, zawieszenia, są bardzo drogie, dlatego ktoś po prostu sprzedaje je po taniości, wiedząc, że nie poradziłby sobie kosztowo z tym serwisem, później wykupując taki samochód za tysięcy pięć lub nawet z jednostką trzylitrowego diesla w V sześć, zderzacie się z rzeczywistością, że wymiana rozrządu w takiej trzylitrowej V sześć, oczywiście w turbodieslu, to koszty w granicach piętnastu tysięcy i nie możecie w to uwierzyć.
Mnóstwo, mnóstwo jeszcze innych rzeczy było tu robione. Słuchajcie, naprawdę, to było tak dużo rzeczy robione i wykonywane, że my nie jesteśmy w stanie już spamiętać ani zliczyć. Musielibyśmy pójść do zleceniówki i na zleceniówce popatrzeć, co tu było robione. Zobaczcie, tu macie nawet, o, filtr paliwa, klocki, tarcze, eee, rant. Ja się śmieję, że na takich tarczach to Kelly Family na, nadaje. Klocek praktycznie już brak, prawda? Nie ma klocka. To są tylko tylne. Przednie tu gdzieś leżą. O, leżą przednie. Słuchajcie, tu jeszcze leży mnóstwo, widzę, gratów z tego auta. Takie jak uszczelka, jak... O, proszę bardzo, napinacz. Eee, też taki ewenement tego napinacza. Niezbyt tani, ale napinacz musieliśmy wymienić. Pasek P K. No słuchajcie, jeżeli rozrząd widzieliście, aha, żeby było jasne, rozrząd jeszcze oryginał.
I nie dodaliśmy najważniejszego. O ile fajny byłby to serwis na czystym silniku, tak jak widzicie, jest tutaj podtlenek L P G dodatkowo.
Tak jest. Następne utrudnienie.
Czyli jeszcze dodatkowa robocza godzina na demontaż i montaż tego później po serwisie.
Tak jest. Dobra, nie przeszkadzamy tu Kamilowi. Kamil się bawi dalej. My tutaj podejdziemy, jak już to auto odpali. O ile odpali, bo tego nie wiemy.
Ono musi odpalić.
<laughs> To jest piękny standard. Standard nad standardami. Kurde, nikt od nas, ja, ja też nie pamiętam o tym, żeby naładować przy takiej akcji w ogóle akumulator.
No.
Próbujemy odpalić auto i co? Nie ma prądu. No dobra, miejmy nadzieję, że to zagada. Niech zagada i już kończmy na ten weekend. Znaczy kończmy ten tydzień. Ups.
Może filtr wymieniałem paliwa, wiesz?
A wymieniałeś? A słychać pompę?
E, palimy jeszcze raz. Ale rozrusznik chodzi słabawo. No, ale to już wina rozrusznika. Delikatnie pod gazy, bo on jest zimny. Okej. Nie wywaliło błędu żadnego? Nie ma. Tylko A B S, ten, poduszka. No bo nie ma fotela. E, wentylator chodzi, ponieważ tam jeszcze płyn. Płyn ma problem. E, ucieka. E, czujnik. No ale tak poza tym, słuchajcie, po wymianie rozrządu, proszę bardzo, działa, nie wywala żadnych błędów z, na silniku, a to jest najważniejsze. No i co? I możemy teraz spokojnie iść do domu, weekendować. Wiemy, że operacja się udała, pacjent żyje. Mamy to. Rozrząd zrobiony. Mam nadzieję, że klient będzie chociaż po części zadowolony. Na pewno czeka go tutaj jeszcze masa, masa roboty. Z tego co wiem, to klient już jest na tyle napalony, że wymienia blacharskie części i oddaje cały samochód do lakiernika. Chce go całego przelakierować na oryginał. Środek oryginał wlatuje. No i powiedział, że będzie jeździł nim bardzo długo, bo on jest zakochany w takim aucie. Czy będziemy się z tego śmiać? Absolutnie nie. Podziwiam takich ludzi, fajnie, że jest ktoś, kto lubi starszą motoryzację, że ktoś, kto po prostu lubi ratować stare klasyki. Bo to można nazwać klasykiem. Słuchajcie, to była naprawdę niezła limuzyna kiedyś. Na dzień dzisiejszy oczywiście każdy patrzy na to, to takie <laughs> Audi Caudi, jak to się mówi, czy tam jak to jeden kolega się śmieje, o! Ja osobiście powiem Wam, co do tych trzylitrowych silników, są to pancerne jednostki, uważam. Uważam, że jak umiemy się zająć takimi silnikami, to naprawdę jest to bardzo fajny samochód. Słuchajcie, my mechanicznie Audi, można powiedzieć, przywróciliśmy do życia. Wymiana oleju w skrzyni, wymiana rozrządu, podzespołów i tak dalej, i tak dalej. Płukanka zrobiona, e, oleje silnikowe ponalewane, wszystkie takie właśnie newralgiczne rzeczy porobione, które mieliśmy porobić. Jeszcze musimy tylko wyciek płynu zrobić, ale to już w poniedziałek. Także dzięki serdeczne za uwagę, pozdro i do następnego odcinka. Trzymajcie się.